Milion myśli w głowie, a wokół cisza. Noc bez snu, jak codzienna misja. Mówią, masz wszystko, lecz nie znają ceny, bo złoto błyszczy tylko, gdy chowasz blizny. Milion myśli, a ja wciąż przed siebie. Choć upadam, patrzę w niebo, nie w ziemię. Wiem, kim jestem, choć świat się zmienia. Nieznany milioner zrodzony z marzenia. Milion myśli, ja wciąż przed siebie. Choć upadam, patrzę w niebo, nie w ziemię. Wiem, kim jestem, choć świat się zmienia. Nieznany milioner zrodzony z marzenia. Sukces czasem brzmi jak krzyk w pustym domu. Tłum się śmieje, a ty szukasz spokoju w mroku. Nie cofam się, to mój krzyż i korona. Każda rana przypomina, że to droga wojownika. Milion myśli, a ja wciąż przed siebie. Choć upadam, patrzę w niebo, nie w ziemię. Wiem, kim jestem, choć świat się zmienia. Nieznany milioner zrodzony z marzenia. Gdy zapada cisza, zostaję sam sobą, ale w tej ciszy słyszę głos: idź dalej od nowa. Bo milion myśli to milion dróg, a ja wybrałem tę, co prowadzi na szczyt.